Właśnie mamy sytuację i widzimy to na własnych oczach, gdzie kandydaci w obecnie trwającej kampanii wyborczej atakują się jak tylko się da. Jedni robią to bardziej mocniejszymi słowami, drudzy robią to jakimiś większymi bądź bardziej wyrazistymi gestami. Kandydaci nawzajem robią wszystko, by móc swojemu kontrkandydatowi zaszkodzić w obecnie trwającej kampanii wyborczej. Bo teraz wszędzie widać w internecie, jak jedni i drudzy obrzucają się błotem, ludzie się wypowiadają, eksperci, którzy znają się w ogóle na temat kampanii wyborczej, próbują jakkolwiek ludzi uświadomić, że ej, nie głosujcie na tego kandydata, ej, zobaczcie, co wasza kandydatka odwala. Jezus, przecież ta partia jest koszmarna. Takich filmików w internecie jest mnóstwo i normalnym jest, że kampania wyborcza taki mechanizm napędza. Ludzie też się chcą wypowiadać. Natomiast non-stop zapominają o jednym szczególe. Do polityki nie warto podchodzić emocjami. Nie warto podchodzić emocjami do polityki. Natomiast myk polega na tym, że często wyborcy poszczególnych kandydatów bądź poszczególnych kandydatek nie mają tendencji do tego, aby sprawdzać informacje, które są podawane właśnie przez ówczesnych kandydatów bądź kandydatki. Często jest tak, że jeden kandydat drugiemu coś zarzuca, robiąc piękną grafikę, robiąc piękne posty, piękną reklamę, wygłasza to na swoich wiecach, ale zauważcie, że ludzie nie mają tej tendencji do tego, żeby faktycznie sprawdzić i zweryfikować to, czy dany kandydat bądź kandydatka faktycznie mówi prawdę. Chodzi tu tylko o to, żebyście zachowali czujność. Macie już swoich kandydatów, bądź macie już swoją kandydatkę. I to jest wasze. Wierzycie w nich, idziecie za nimi, słuchacie się ich. Natomiast powtarzam, zachowajcie czujność. Moi drodzy, niezależnie od tego, z jakiej partii jesteście, jaką partię wspieracie i jakiego macie kandydata bądź kandydatkę właśnie w nadchodzących wyborach prezydenckich, zapamiętajcie to, żebyście nigdy, ale to przenigdy nie ufali politykom w 100%. Polityk zrobi wszystko, żeby was do siebie przekonać. Jeśli będzie trzeba, to może też skłamać. Ja wiem, że znajdą się tacy, którzy powiedzą, że nie, mój kandydat nie kłamie, to druga strona kłamie. Polityka oczywiście jest bardzo ważnym elementem naszego kraju, natomiast nie możemy do niej podchodzić emocjonalnie, bo jeżeli będziemy w taki sposób do niej podchodzić, to my nigdy nie będziemy potrafili ze sobą rozmawiać. Dlatego mówię właśnie do ciebie. Niezależnie od tego, jaką partię wspierasz, niezależnie od tego, od jakiego kandydata jesteś, musisz to pojąć, że nie możesz ufać swojemu kandydatowi. Nie możesz ufać swojej kandydatce. I tu nie chodzi o jakąkolwiek złość do tych ludzi. Nie można ufać politykom. Niezależnie od tego, jak pięknie się wypowiadają, pozostańcie im wierni, walczcie o to, żeby osiągnęli jak najlepszy wynik, ale pozostańcie też czujni.